Prace, które zrobiliśmy przez ostatni <laughs> tydzień tak naprawdę, czy półtorej, to jest spełnienie marzeń. Marzyłem o czymś takim, żeby
Rafał Brzozowski przez lata był symbolem energii, optymizmu i niewyczerpanej pasji do muzyki. Jego głos rozbrzmiewał na największych scenach, a uśmiech zdawał się nigdy nie gasnąć. W oczach publiczności wydawał się niezniszczalny. Jakby choroba czy słabość były pojęciami, które do niego nie pasowały. Jednak pewnego dnia w ciszy, za kulisami, gdy reflektory już zgasły, a tłum fanów rozszedł się w różne strony, wydarzyło się coś, co zmieniło jego życie na zawsze. Bo oto artysta, który dla milionów był uosobieniem siły, nagle poczuł, że jego własne ciało zaczyna go zdradzać. Początkowo były to ledwie zauważalne sygnały, dziwne zmęczenie, które przychodziło nieproszonym gościem, nawet po najkrótszych próbach, drżenie dłoni, które zdawało się nie mieć przyczyny i ból, który pojawiał się w najmniej spodziewanych momentach. Rafał próbował to ukrywać przed światem, bo przecież artysta nie może pozwolić sobie na słabość. Każdy koncert, każdy występ w telewizji stawał się dla niego walką z samym sobą. Publiczność widziała blask, lecz za kulisami kryła się inna prawda, a ta prawda była bolesna i coraz trudniej było ją znieść. Jeden wieczór szczególnie utkwił w pamięci jego bliskich, kiedy miał wystąpić na scenie. Widać było, że ledwo trzyma się na nogach, a mimo to nie odmówił. Nie chciał zawieść tych, którzy przyszli, by go zobaczyć. Wtedy jego spojrzenie pełne determinacji mieszało się ze strachem. Jakby gdzieś głęboko w środku wiedział, że nie jest to już zwykłe przemęczenie. Że to coś więcej, coś, co może na długo odmienić jego życie, lecz o tym nie mówił. Zachował to dla siebie, jakby milczenie miało ochronić go przed prawdą. W tych chwilach, kiedy świat widział w nim idola, on sam stawał twarzą w twarz z cieniem choroby i choć jeszcze nikt o tym nie wiedział, zaczynała się najtrudniejsza walka w jego życiu. Nikt nigdy by nie przypuszczał, że za uśmiechem Rafała Brzozowskiego, który od lat towarzyszył widzom w telewizji, kryła się prawda tak bolesna i trudna do udźwignięcia, bo oto artysta, który przez lata uchodził za symbol siły energii i niezachwianej pogody ducha, w pewnym momencie swojego życia znalazł się na skraju wytrzymałości. Choroba uderzyła w niego nagle, bez ostrzeżenia, niczym cień, który powoli oplatał jego codzienność i odbierał mu to, co zawsze było fundamentem jego istnienia. Głos i zdrowie stały się nagle kruche, a każdy dzień przynosił nowe oznaki słabości, które starał się ukrywać przed światem. To właśnie w ciszy za kulisami, gdy światła reflektorów gasły, a brawa cichły, zaczynał się jego prawdziwy dramat, niewidoczny dla publiczności, a jednak dręczący i coraz bardziej niszczący w nim człowieka, którego wszyscy podziwiali. Były dni, w których Rafał siedział samotnie przy pianinie, próbując wydobyć dźwięki, które kiedyś płynęły z lekkością, a dziś brzmiały jak echo dawnego siebie. Były noce, gdy dłonie drżały, a serce biło nierównym rytmem, a on sam zastanawiał się, czy kolejny występ będzie jeszcze możliwy.
Ta walka wewnętrzna sprawiała, że człowiek tak pełen życia nagle stawał się cieniem samego siebie, coraz bardziej milczący, coraz bardziej zamknięty, jakby wstydził się przyznać, że jego ciało zaczęło stawiać granice, których wcześniej nie znał. Ale choroba to tylko jedna strona jego historii. Druga, ukryta i jeszcze bardziej dramatyczna, związana była z uczuciami, których nigdy nie opowiadał publicznie. Bo choć dla fanów zawsze wydawał się być nieosiągalny i skupiony wyłącznie na muzyce, w rzeczywistości nosił w sobie historię miłości tak silnej, że stała się zarówno jego ratunkiem, jak i przekleństwem, kiedy jego zdrowie zaczęło gasnąć. Ona była przy nim kobieta, której imienia przez długi czas nie chciał ujawniać, bo była dla niego czymś więcej niż tylko partnerką, była cichą strażniczką jego tajemnic, świadkiem jego upadków i chwil ulotnego zwycięstwa. Ich relacja nie była prosta, zbudowana była na kontrastach, ona spokojna, ciepła, potrafiąca zatrzymać się w codziennym chaosie. On wiecznie w biegu, rozdarty między próbami, koncertami, a wewnętrznym lękiem, że pewnego dnia wszystko się skończyła. Były chwile, kiedy jej obecność dawała mu siłę, aby jeszcze raz wyjść na scenę, podnieść mikrofon i udawać, że nic się nie dzieje, lecz były też momenty, gdy właśnie jej spojrzenie przypominało mu, że nie da się dłużej oszukiwać świata, że prawda i tak prędzej czy później wypłynie. Najbardziej bolesne były te wieczory, gdy wracał do pustego mieszkania i czuł, że nawet miłość nie wystarcza, by zatrzymać chorobę, że ciepło jej dłoni koiło jego strach tylko na chwilę, a potem znów zostawał sam z bólem, którego nie potrafił nazwać. Wtedy pojawiały się pytania bez odpowiedzi. A w jego sercu rodził się bunt. Bo jak to możliwe, że ktoś, kto dawał ludziom tyle radości, nagle musiał zmagać się z taką niesprawiedliwością? Wspomnienia, które powracały, były jak cienie z przeszłości, obraz dzieciństwa pełnego muzyki, pierwszych występów, pierwszych sukcesów, które wydawały się obietnicą wieczności. I nagle zderzenie z rzeczywistością, w której każdy dzień stawał się próbą przetrwania. Choroba nie pytała, czy jest gotów, po prostu przyszła, a wraz z nią przyszło poczucie, że czas płynie szybciej, że każdy gest i każda chwila z ukochaną mogą być ostatnie. Dlatego trzymał się tej miłości, jak tonący trzyma się powietrza, nawet jeśli wiedział, że ich wspólna droga będzie pełna cierpienia. To właśnie w tej relacji krył się największy dramat, bo choć kochali się prawdziwie, choroba zmieniała wszystko, zmieniała sposób, w jaki patrzyli na siebie, jak rozmawiali, jak dotykali dłonią jej policzka, wiedząc, że ten gest może być jednym z ostatnich, zmieniała ich marzenia, które musieli dostosować do nowej rzeczywistości, gdzie plany na przyszłość coraz częściej ustępowały miejsca walce o teraźniejszość. I to było najbardziej bolesne, bo Rafał wiedział, że odbiera jej coś, czego nigdy nie chciał jej odebrać: radość, beztroskę i poczucie bezpieczeństwa. A jednak w tych najmroczniejszych chwilach w jego sercu rodziło się coś niezwykłego. Świadomość, że prawdziwa miłość To nie tylko szczęście i piękne wspólne chwile, ale też gotowość, by pozostać przy kimś, gdy świat się wali. I właśnie ta myśl dawała mu siłę, by wstawać rano, by walczyć mimo bólu, mimo strachu, mimo tego, że publiczność widziała w nim jedynie artystę uśmiechniętego, pełnego energii, podczas gdy w środku rozgrywała się walka, której nikt nie znał. I to właśnie ten rozdźwięk między obrazem publicznym a rzeczywistością prywatną był najbardziej szokujący dla tych, którzy zaczynali poznawać prawdę, bo oto człowiek, którego wszyscy podziwiali za niezłomność, w rzeczywistości żył na granicy wytrzymałości, a jego największym sekretem była miłość, która podtrzymywała go przy życiu i choroba, która powoli to życie odbierała. Rafał Brzozowski w ciszy swojego mieszkania siedział przy oknie, patrząc, jak światło zachodzącego słońca rozlewa się po ścianach i nagle poczuł, że każdy promień jest jak przypomnienie, że życie płynie szybciej niż myślał, że każda chwila, której nie poświęcił bliskim, wraca do niego z siłą ciosu, a choroba, która była niewidzialnym wrogiem, staje się coraz bardziej namacalna, każda noc staje się polem bitwy, każdy poranek wyzwaniem, bo mimo że serce nadal pragnie śpiewać, ciało odmawia posłuszeństwa i w tych chwilach Rafał odkrywał, że miłość, którą darzy ukochaną, jest jedynym kotwicą, która trzyma go przy życiu, jedynym światłem w mroku, w którym zagubił część siebie, a jednocześnie każda rozmowa z nią, każdy dotyk, każde wspólne spojrzenie stawało się próbą pogodzenia się z własnymi ograniczeniami, próbą znalezienia sensu w tym, co się działo i choć świat z zewnątrz widział w nim uśmiechniętego artystę pełnego energii, wewnątrz Rafała rozgrywał się dramat pełen napięcia i bólu, gdzie choroba kradła mu to, co było najcenniejsze, a miłość była jedynym lekarstwem, którego nie można było przepisać ani kupić. To była walka o każdy oddech, każdy krok, każdy dźwięk wydobywany z gardła, bo nawet proste czynności stawały się wyzwaniem. A każda próba ukazania światu normalności wymagała od niego niewyobrażalnej siły, której często brakowało. W tym okresie Rafał coraz częściej zatrzymywał się w pustych korytarzach studiów nagraniowych, dotykając instrumentów, które kiedyś były przedłużeniem jego rąk, a teraz stawały się świadkami jego słabości. Patrzył na mikrofon, który tak często wynosił jego głos na szczyty listę przebojów i czuł, że nawet on zaczyna się buntować, że nie chce już służyć tak jak dawniej, że choroba wkracza w każdy aspekt jego życia, zmienia rytm dnia, snu i marzeń, że każdy sukces staje się okupiony wysiłkiem, który dawniej nie był potrzebny. A presja ze strony fanów, mediów i samego siebie stawała się dodatkowym ciężarem, który przygniatał do ziemi. Mimo tego Rafał wciąż znajdował w sobie siłę, by walczyć, a miłość była tą iskrą, która zapalała w nim nadzieję, że nie wszystko jest stracone, że każdy dzień, choć trudny, może przynieść coś pięknego, że można jeszcze poczuć radość, choć w innej formie niż kiedyś.
I to właśnie dzięki tej miłości potrafił wyjść na scenę, uśmiechać się do kamer, prowadzić wywiady i rozmawiać z fanami, choć w jego oczach krył się cień zmęczenia i lęku, którego nikt nie dostrzegał, a on sam coraz bardziej nauczył się ukrywać, maskować swoje cierpienie. Rafał Brzozowski od samego rana czuł w sobie dziwną mieszankę niepokoju i napięcia, które jak niewidzialne nici oplatały jego ciało. Każdy ruch wydawał się trudniejszy niż poprzedniego dnia, a serce biło w rytmie, którego nie potrafił przewidzieć, mimo że świat z zewnątrz widział w nim wciąż uśmiechniętego artystę pełnego energii. W jego wnętrzu rozgrywała się walka z niewidzialnym przeciwnikiem, choroba. Wkraczała w każdy zakamarek jego życia, odbierając pewność siebie i spokój. Niejednokrotnie patrzył w lustro, szukając twarzy, którą znał, a tam odbijała się maska zmęczenia i bólu w oczach. Jednak wciąż tliło się światło nadziei, że jeszcze może być dobrze, że jeszcze może zaśpiewać bez wysiłku, bez lęku, że jego głos nadal będzie niósł emocje, które dotykają serc publiczności, i w tych chwilach samotności odkrywał, jak bardzo miłość bliskiej osoby staje się kotwicą, która trzyma go przy życiu. Jej dotyk, jej spojrzenie, każde słowo wsparcia nabierało znaczenia przewyższającego wszelkie trofea i uznanie świata. A Rafał coraz częściej zamykał się w swoich wspomnieniach w chwilach, kiedy muzyka była jedynym lekarstwem. Na strach i ból każdy akord, każda melodia stawała się wyzwaniem i jednocześnie źródłem siły. Choć ciało odmawiało posłuszeństwa, dusza walczyła o każdy moment normalności. Z czasem odkrywał, że nawet drobne, codzienne czynności mogą być triumfem nad chorobą, że wstawanie z łóżka, przygotowanie porannej kawy czy przeczytanie kilku stron książki to akt odwagi, w którym tkwi głęboka wartość, i w tych momentach Rafał czuł, że miłość nie polega na wielkich słowach czy efektownych gestach, ale na obecności, na trwaniu przy sobie mimo trudności, na byciu razem w chwilach radości i w chwilach cierpienia. Z każdym dniem choroba uczyła go pokory i cierpliwości, przypominała, że życie jest kruche i że każdy oddech jest darem, nawet gdy jego własne ciało wystawia go na próbę, nadal znajdował w sobie siłę, by wstawać i walczyć, by stawiać czoła kolejnym dniom, w których każdy gest miał znaczenie, a każda rozmowa z ukochaną osobą stawała się balsamem dla duszy. Z czasem nauczył się akceptować swoje ograniczenia i odnajdywać w nich wartość. Odkrywał, że nawet w chwilach słabości można doświadczać piękna życia i że miłość jest lekarstwem, którego nic nie zastąpi, że obecność bliskiej osoby jest mocniejsza niż wszelkie leki, że ciepło dotyku i dźwięk kojącego głosu mogą przynieść ulgę, której nie da się zmierzyć żadną skalą. I choć czasami czuł się przytłoczony lękiem i zmęczeniem, wiedział, że nie jest sam.
że jest ktoś, kto rozumie, kto czuje, kto nie opuszcza go nawet w najciemniejszych godzinach życia w tych dniach. Rafał odkrywał też nowe pasje i radości, które wcześniej umykały. W codziennej pogoni za sukcesem i uznaniem muzyka stała się dla niego mostem między światem zewnętrznym a wnętrzem jego duszy. Że każda nuta, która wydobywała się spod jego palców, była wyrazem siły i wrażliwości. Że choroba nie może odebrać mu tej części jego tożsamości, którą sam pielęgnował mimo lęku i niepewności. Rafał pozwalał sobie na chwilę radości, spacerując po parku, obserwując światło w liściach drzew, rozmawiając z przyjaciółmi i ciesząc się małymi, codziennymi przyjemnościami, które wcześniej wydawały się oczywiste. Z czasem nauczył się odnajdywać w chorobie sens i piękno odkrywał, że nawet w cierpieniu można znaleźć powody do uśmiechu, że każdy uśmiech bliskiej osoby jest lekarstwem, które koi ból i że życie nie polega na tym, aby być zawsze silnym, ale aby pozwolić sobie na odczuwanie emocji, zarówno tych radosnych, jak i trudnych. Że miłość nie jest tylko słowem ani gestem, ale wyborem trwania przy sobie, mimo wszystko. I w tym wyborze Rafał odnajdywał siłę do codziennej walki, do kontynuowania pracy artystycznej, do dzielenia się swoim talentem i pasją z innymi. Mimo choroby jego głos nadal poruszał serca słuchaczy. Każdy koncert, każda próba była świadectwem jego determinacji i miłości do muzyki i ludzi. Z czasem Rafał odkrywał, że największą lekcją, jaką przyniosła mu choroba, jest odkrycie w sobie zdolności do kochania pełnym sercem, że w miłości i w chorobie tkwi prawdziwa siła człowieka, że każdy dzień jest darem, a każdy moment spędzony z bliskimi jest bezcenny, że nawet w obliczu niepewności można doświadczać szczęścia i spełnienia. I w tej codziennej walce Rafał uczył się akceptacji swojego życia w pełni z miłością i odwagą, by stawiać czoła kolejnym wyzwaniom, by cieszyć się chwilą i by nadal śpiewać mimo bólu, mimo zmęczenia, by jego historia stała się świadectwem siły człowieka i potęgi miłości, która nigdy nie gaśnie, nawet w najciemniejszych chwilach życia. Rafał Brzozowski wstawał każdego ranka z mieszanką nadziei i lęku. Czuł, jak choroba powoli odbiera mu kontrolę nad ciałem, a jednocześnie uczy doceniać najmniejsze chwile radości, które wcześniej umykały. W codziennym pędzie jego dłonie drżały przy podnoszeniu filiżanki z kawą, a serce biło nierównym rytmem. Jednak w oczach wciąż błyszczało światło artysty, który nie poddaje się łatwo, mimo bólu wstawał i szedł na próby muzyczne do studia, gdzie każda nuta była wyzwaniem i zarazem sposobem na przetrwanie. Tam odkrywał, jak wielką moc ma muzyka, jak dźwięki mogą koić duszę i jak nawet w osłabieniu można przekazywać emocje, które poruszają innych ludzi. Rafał coraz częściej wracał myślami do przeszłości, do chwil szczęścia, które teraz wydawały się jeszcze cenniejsze. Uczył się cierpliwości wobec własnego ciała i umysłu, którego czasami nie rozumiał.
Uczył się, że choroba nie definiuje go jako człowieka ani artysty, że każdy dzień przynosi nowe doświadczenia, nowe wyzwania i nowe powody do wdzięczności. Mimo zmęczenia i niewygody szukał sposobów na wzmocnienie swojego ducha. Spacerował po parku, wdychając świeże powietrze, obserwując światło przebijające się przez liście drzew. Słuchał śpiewu ptaków i czuł, jak serce powoli wypełnia się spokojem. Te chwile samotności były jednocześnie okazją do refleksji i odnowy wewnętrznej. A gdy spotykał przyjaciół lub rozmowy z bliskimi dawały mu poczucie normalności i przynależności, odkrywał, jak wielką moc mają drobne gesty, uśmiech, dotyk, słowo wsparcia, które staje się kotwicą w burzliwych chwilach życia. Rafał coraz częściej pozwalał sobie na odczuwanie emocji, które wcześniej starał się tłumić. Akceptował lęk, ból, smutek i radość jako integralną część swojej codzienności. Uczył się, że nie trzeba być zawsze silnym, by być wartościowym człowiekiem. Że prawdziwa siła tkwi w umiejętności przeżywania życia w pełni, nawet jeśli oznacza to chwilę słabości w miłości. Rafał odkrywał na nowo piękno bliskości i wzajemnego wsparcia. Każdy dotyk jego partnerki. Każdy gest troski był dla niego źródłem ukojenia i poczucia bezpieczeństwa. Z czasem choroba nauczyła go patrzeć na życie z większą wrażliwością, doceniać małe chwile szczęścia i czerpać radość z codziennych doświadczeń. Jego miłość stała się nie tylko źródłem siły, ale także inspiracją do tworzenia muzyki, w której ukrywał swoje emocje, swoje nadzieje i lęki. Każdy koncert był dowodem jego wytrwałości i pasji, mimo ograniczeń, jakie narzucała choroba. Rafał odkrywał w sobie nowe pokłady odwagi, uczył się słuchać swojego ciała i reagować na jego potrzeby. Jednocześnie, nie rezygnując z tego, co kochał najbardziej, muzyki, która stała się jego lekarstwem i ucieczką przed samotnością i bólem w chwilach największego osłabienia, pozwalał sobie na chwilę wytchnienia. Zamykał oczy, wsłuchiwał się w własny oddech i czuł, jak życie pulsuje w nim mimo wszystko. Każda próba śmiechu, każdy wspólny posiłek z bliskimi były jak małe zwycięstwa nad chorobą. Rafał stopniowo odkrywał, że nie musi walczyć sam, że obecność kochających osób daje mu siłę, by stawiać czoła kolejnym dniom. Nawet gdy ciało odmawia posłuszeństwa, jego życie nabierało nowego wymiaru pełnego empatii, wrażliwości i wdzięczności. Że miłość jest lekarstwem, których nie zastąpią żadne medykamenty ani osiągnięcia zawodowe. Że prawdziwe bogactwo tkwi w relacjach, w drobnych gestach, w codziennym byciu razem i w tych dniach Rafał uczył się żyć tu i teraz w pełni, z odwagą i otwartością na wszystko, co przynosi każdy kolejny dzień.
Uczył się czerpać radość z najprostszych rzeczy, jak filiżanka gorącej kawy w deszczowy poranek, rozmowa z przyjacielem czy dźwięk własnego głosu śpiewającego mimo bólu i ograniczeń jego życie stało się świadectwem tego, że choroba nie musi odbierać marzeń, że miłość może dodawać sił, a pasja może być światłem prowadzącym przez najciemniejsze momenty. I choć nie było łatwo, Rafał codziennie podejmował decyzję, by żyć w pełni, by kochać, by tworzyć i by dzielić się tym z innymi. Jego historia była opowieścią o wytrwałości, sile ducha i mocy miłości, która nie zna granic ani ograniczeń, a każdy kolejny dzień przynosił nowe doświadczenia, które kształtowały go jako człowieka i artystę, pozwalając odkrywać piękno życia, nawet w obliczu niepewności, bólu i choroby. Każdy koncert, każda chwila spędzona z bliskimi była dowodem na to, że mimo trudności można znaleźć radość i spełnienie, a miłość, która towarzyszyła Rafałowi w tej walce, była największym skarbem, który nadawał sens każdemu dniu i każdemu oddechowi jego życia. Dzięki niej i dzięki pasji do muzyki Rafał odkrywał, że mimo wszelkich przeciwności można tworzyć piękno, przeżywać głębokie emocje i czerpać radość z każdego momentu, który przynosi życie, że choroba, choć trudna i wymagająca, nie odbiera prawdziwej wartości życia ani mocy miłości, ani nie może zagłuszyć talentu i ducha człowieka, który chce kochać, tworzyć i cieszyć się każdą chwilą. Dziękujemy, że towarzyszyliście nam w tej niezwykłej podróży przez życie i wyzwania Rafała Brzozowskiego. Jego historia uczy nas odwagi w obliczu trudności i przypomina, jak wielką moc mają miłość i pasja. Jeśli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij kliknąć subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych inspirujących opowieści. Zostaw komentarz i podziel się swoimi refleksjami. Razem odkryjmy więcej historii ludzi, którzy pomimo przeciwności pokazują, że warto walczyć, kochać i cieszyć się każdą chwilą.